Dalsza część Przebudzenie Cieni Madeline Rox Dazar'alor. Gorący i suchy wiatr z północy buchnął w twarz Talanji, czym westchnienie samej Vol'dun. Stała na szczycie wielkiej pieczęci i wzdychała powietrze, jakby chciała wchłonąć esencję swej ojczyzny. To było jej miejsce w dżungli, w ogromnym złotym mieście jej przodków. Stojąc tam, miała wrażenie, jakby tkwiła na skraju świata. Z każdej strony kiełkowało życie i nowe możliwości. Takie bezchmurne noce jak ta wyraźnie widziała góry na zachodzie i dalej, tereny ponad świątynią proroka, gdzie piętrzyły się szczyty otulone szmaragdowym aksamitem. Dom. Ziki zdejmowała jedną po drugiej ciężkie i ceremonialne bransolety z rąk Talanji, układała je w skrzyni wyłożonej materiałem, które wyglądały równie delikatnie jak majaczące w oddali góry. Z każdą zdjętą ozdobą Talanji czuła się lżej, ale też dziwnie, bezbronnie. Oderwała na chwilę oczy od dżungli, obserwowała, jak Ziki operuje swymi zwinnymi rękami. Osoby szkolone na służących królewskiego rodu Zandalaru miały być niewidzialne. Poruszać się bezgłośnie i odziewać monarsze ciała, pozostając prawie niezauważone. Teraz królowa spojrzała wprost na młodą trolicę. Jej proste granatowe warkocze i uroczą dziewczęcą twarz bez kolczyków i blizn, niedoświadczoną cierpieniem i upływem czasu. Czy Talanji była kiedykolwiek tak niewinna? Czy kiedykolwiek wyglądała tak spokojnie? Gdy Ziki skończyła, Talanji obserwowała dalej, jak służąca zamyka skrzynię, kładzie ją na ziemi, po czym rozpina wysadzaną jaspisem i klejnotami szatę, która królowa miała na sobie w trakcie spotkania w Orgrimmarze. Potem cierpliwie czekała, aż Talanji zdejmie przez głowę białą satynową halkę. Odejdź, powiedziała do niej Talanji. Muszę zostać sama. Moja pani suknia jest poplamiona. Później możesz odejść, Ziki. Nie musiała podnosić głosu. Młoda trolica skinęła głową, zebrała odzienie królowej, po czym wyszła z sali tronowej przez ukryte przejście dla służby. Talanji odwróciła się plecami do dżungli i gór, po czym ruszyła w stronę swego tronu. Czasem, gdy zerkała w jego stronę, widziała sylwetkę siedzącego na tronie ojca, Rastakana. Jego skóra jaśniała od światła wiecznie płonących po bokach pochodni. Spod ciężkiej, przyozdobionej piórami korony spoglądały zamyślone oczy. Ale Rastakan już odszedł, został zabity, zamordowany.
Kiedy zbliżała się do tronu, jej dłonie natychmiast zwinęły się w pięści. Gdy była jeszcze dzieckiem, Rastakan pozwalał jej czasem siadać na tym ogromnym siedzisku, ozdobionym szpicami imitującymi promienie słońca, które sterczały wysoko nad jej głową. Poduszki emanowały wtedy ciepłem jego ciała, jakby tworzył z fotelem jedność. Skrzywiła się i zadrżała. Ciepły oddech Voldun ochłodził się wraz z nadejściem nocy. Opuścili Orgrimmar, nim ktokolwiek zdążył przekonać ją do pozostania. I o ile Talanji radowała się, że jest w domu, o tyle nie mogła pozbyć się wrażenia, że tak szybkie opuszczenie zgromadzenia było jednak błędem. Gdyby została i nalegała na zajęcie się jej sprawą, Rada Hordy być może przyznałaby jej reparacje należne Zandalarom. To jedyne, na co mogła liczyć ze strony Hordy, jako że drogocenny rozejm znaczył dla nich zbyt wiele. Trzeba było znaleźć inny sposób na wymierzenie sprawiedliwości za zamordowanie Rastakana. Tymczasem opuściła Orgrimmar z niczym. Choć nie, nie z niczym. Zyskała strach w sercu i czarną plamę na sukni. Gdyby rudowłosy troll nie przewrócił się na skrytobójcę i nie rozlał zatrutego wina, pewnie właśnie leżałaby martwa gdzieś w piaskach Durotaru, a muchy obsiadałyby jej usta. Bwonsamdi, wyszeptała imię Loa Śmierci. Dając ostatnie tchnienie, jej ojciec cedował przeklęty pakt z Loa na swą córkę, więc Talanji była nie tylko spadkobierczynią rodu, ale nosiła na barkach również jego zgubę. Jej stopy opatuliła szara mgła, zimniejsza nawet od zmieniających się nocą wiatrów. Opary stopniowo wypełniały salę tronową, aż w końcu usłyszała znajomy odgłos. Przybycie Bwonsamdiego zostało poprzedzone dziwnym westchnieniem z innego świata, bardziej lamentem niż fanfarą. Loa Mogił unosił się nad zandalarskim tronem, spowity zwojami niebieskiego dymu. Na jego twarzy rozciągała się koścista narośl w kształcie czaszki, ale wieczny arogancki uśmiech pozostał niezmieniony. Klatka piersiowa lśniła od białych tatuaży, a z głowy wyrastała burza czarnych włosów sztywnych i ostrych niczym paproć. Och! Zachichotał Bwonsamdi. Och, och, och! Królowa jest w tarapatach. Może zrzucisz wszystko, co ci leży na wątrobie, na barki swego starego przyjaciela Bwonsamdiego? Hmm? Nie jestem w nastroju do zabawy, stary gaduło. Talanji skrzyżowała ręce na piersi. Jeden z moich ludzi usiłował mnie otruć i chciał to zrobić na oczach Rady Hordy. Biały dzień. Moi wrogowie robią się zuchwali. Ha! Prawie żem otrzymał więc twoją duszę. Czy to dlatego, żeś mnie wezwała? Zbliżył się do Talanji, która widziała, jak pod kościanym czołem trzepocze rzęsami niczym głupiec.
Myśl o śmierci przypomniała ci o twoim najlepszym przyjacielu z drugiej strony? Wasza wysokość mi schlebia. Nie, nie, Bwonsamdi, nie o to chodzi, nalegała Talanji, odwracając się z chrząknięciem. Chcę porozmawiać ze swoim ojcem. Jesteś strażnikiem dusz, panem śmierci. Pewno wiesz, gdzie przebywa jego dusza, czy nie mógłbyś zorganizować dla mnie audiencji? Loa roześmiał się hałaśliwie. Pałac zatrząsł się pod jego stopami, jak uderzył w niego grom. Podleciał do niej z twarzą do góry nogami, prawie dotykając jej nosa. Masz mnie za swojego służącego, który zrobi wszystko, co się zamarzy? Myślisz, że trzymam twego ojczulka w kieszeni? Dusza króla to żadna igraszka, dziewczyno. Ciebie wszystko jest igraszką, zripostowała nieugięta Talanji. Wszystko jest grą. Uśmiech zniknął z oblicza Bwonsamdiego, głośno pociągnął nosem, owąchując ją niczym wieprz. Śmierdzisz śmiercią. Była blisko, prawda? Naprawdę blisko. Może chcesz zapytać ojczulka, jak jest po drugiej stronie? Talanji machnęła ręką na Loa, przechodząc prosto przez niego i tracąc go z oczu. Wróciła na balkon, gdzie czekało na nią całe jej miasto i leżąca pod jej granicami dżungla. I zbliżała się noc i okolice oświetlały setki pochodni jasnych i ciekawskich, niczym gapiące się na nią niezliczone pary oczu. Nie potrafiły się bez niej obejść. Nie. Tego dowiem się na swoich zasadach i nie będzie to szybko. Proszę o to jako królowa. Królowa potrzebuje porady swego przodka i nic więcej, o wielki duchu. Sprowadź mi króla, sprowadź mi jego ducha, abym mogła zaczerpnąć jego mądrości. Nie mogę tego zrobić, dziewczyno. Bwonsamdi ponownie pojawił się u jej boku, opierając się beztrosko o jeden z wysokich złotych filarów, zwieńczony rozpalonym kotłem. Nie kontrolujesz mnie, przypominał jej, a ja nie kontroluję ciebie. Moi wrogowie mają na ten temat inne zdanie, mruknęła Talanji, obejmując się rakami. Połowa Zandalaru uważa, że odpowiadam przed tobą. Jeśli nadal tak będą myśleć, nigdy nie będę w pełni sprawowała nad nimi kontroli. Pff. Nic dziwnego, że ten zabójca chciał mnie dziś dopaść. Odziedziczyłam po ojcu jego krew i koronę jego Loa, a teraz jeszcze jego rebeliantów. Jeśli się ich nie pozbędę, wkrótce będziemy mogli uznać moje rządy za zakończone. Skończże już z tym rozpaczaniem, powiedział Bwonsamdi, wskazując na sporą plamę na jej sukni. Jak myślisz, kto ci się dziś ochronił? Mogłabyś okazać twemu zbawcy trochę wdzięczności. Nie możesz przypisywać sobie zasług na niezdarność jakiegoś trola, oburzyła się Talanji, patrząc na niego z ukosa.
Bwonsamdi wyszczerzył zęby, a w jego schowanych za kosicą maskoczach pojawił się błysk. Letko żem go pchnął, leciutko. Ale żaden czyn potężnej istoty nie jest nieznaczący, rozumiesz? A teraz dowiesz się, co to znaczy być naprawdę potężnym. Wszyscy czegoś od ciebie chcą, ciągle o coś proszą, tak jak ty teraz prosisz mnie. Ten skrytobójca pragnął twojej śmierci, ale żem mu jej nie dał. Tak jak nie dam ci teraz twojego czujka, chociaż... Samdi przeciągnął ostatnie słowo, aż zabrzmiało niczym ostrzegawczy syk węża. Chociaż co? Może zechcesz zawrzeć umowę? Toć to chyba sprawiedliwe, prawda? Ja ratuję twoje życie, a ty dobijasz targu ze swym przyjacielem Bwonsamdim. Talanji żachnęła się, chodząc po krawędzi tarasu, czując w sobie palący wzrok Loa. Więź z nim była przekleństwem, więc nie miała zamiaru mu za nic dziękować. A pojawisz się następnym razem, by kogoś popchnąć i jeszcze kolejnym, westchnęła. Moim miastem wstrząsają niepokoje, a horda nie robi nic, by mnie wesprzeć. Nie chcą mi dać statków ani wojsk, nic. Los Zandalaru jest w moich rękach, ale jak mam dać spokój i dobrobyt ludowi, który mi nie ufa? Mój ojciec wiedziałby, co zrobić, zawsze wiedział, co trzeba zrobić, a jeszcze lepiej wiedziałby to Lorezan, Loa mojego ojca. Cisza, pochodnie migotały, a na dole nastąpiła zmiana warty, której towarzyszyło brzęczenie zbroi i odgłosy kroków. Miasto zdawało się Talanji złowieszczo cicho, podobnie jak jej Loa. Spodziewała się docinków, żartu albo jakiejś obelgi, która byłaby niczym sztylet wbity pod żebro, dobijając ją kolejnymi wątpliwościami. Jednak on po prostu na nią patrzył. Albo oszalała, albo w jego oczach brakowało charakterystycznej iskry. Zdawało się, że przygasł, posmutniał. Co zaczepiła? Nie masz nic do powiedzenia, ani jednego przemądrzałego słówka, to nie w twoim stylu, Bwonsamdi. Loa wreszcie potrząsnął głową, a mgła u jego stóp zgęstniała i zaczęła go zakrywać, aż widoczne było już tylko dziwne oczy płonące niebieskim płomieniem. Mała królowo, nasza więź jest mocna, ale to nie oznacza, żem jest twoim służącym. Nie wezwę ducha twego ojca, obawiam się, że dziś wieczór żeś zdana na siebie.